Na odczycie testamentu powiedział: Ona mnie chroniła, gdy nikt inny tego nie zrobił, i zostawił mi cały majątek. Sala notarialna na warszawskiej Pradze była wypełniona napięciem tak gęstym, że można by je kroić nożem. Zimowy wiatr za oknem szarpał nagimi gałęziami lip, a ja siedziałam w ostatnim rzędzie, próbując być niewidoczna. Moje dłonie drżały, gdy ściskałam starą torebkę po babci, jedyną rzecz, która mi po niej została. Nazywam się Katarzyna Nowak i zaraz opowiem wam historię, która całkowicie odmieniła moje życie. Historię o tym, jak jedna decyzja o obronie bezbronnego człowieka zmieniła wszystko. Jeśli kiedykolwiek czuliście się niewidoczni, jeśli ktoś was lekceważył lub uznawał za nic niewartych, zostańcie ze mną. Skomentujcie poniżej swoje doświadczenia, polubcie ten film i subskrybujcie nasz kanał, żebyśmy mogli pomagać wszystkim ludziom, którzy przechodzą przez podobne sytuacje. Wasza historia też się liczy. Siedziałam tamtego grudniowego poranka roku 2023, patrząc na rodzinę Kowalskich, bogatą warszawską dynastię, która zawsze traktowała mnie jak powietrze. Anna Kowalska-Wiśniewska siedziała w pierwszym rzędzie, jej platynowe włosy idealnie ułożone, Chanel na ramionach błyszczący pod jarzeniówkami. Obok niej jej brat Marcin, właściciel 3 kamienic w centrum Warszawy, nerwowo stukał palcami o kolano. Za nimi cała reszta krewnych i znajomych, ludzie, którzy przez ostatnie 20 lat nie zadali sobie trudu, żeby zapytać mnie, jak się miewam. Wszyscy czekaliśmy na odczytanie testamentu pana Stanisława Kowalskiego, 80-letniego wdowca, który zmarł tydzień wcześniej w swoim apartamencie na Żoliborzu. Człowieka, którego przez ostatnie 3 lata miałam zaszczyt nazywać przyjacielem, choć jego rodzina nigdy tego nie zaakceptowała. Notariusz, pan Jerzy Mazur, wysoki mężczyzna o siwych włosach, poprawił okulary i otworzył przed sobą grube dokumenty. Atmosfera w sali stała się jeszcze bardziej napięta. Panie i panowie, zanim przystąpię do odczytania właściwego testamentu, zmarły prosił mnie, żeby odczytać państwu jego osobiste oświadczenie. Pan Mazur wziął do ręki kartę papieru, napisaną charakterystycznym pismem pana Stanisława. Rozpoznałabym je wszędzie, przez 3 lata widziałam, jak każdego ranka pisał w swoim dzienniku, siedząc przy kuchennym stole. Piszę te słowa będąc w pełni świadomości, pragnąc wyjaśnić państwu decyzje, które podjąłem w swoim testamencie. Przez ostatnie 20 lat, odkąd zmarła moja ukochana żona Jadwiga, czułem się coraz bardziej samotny. Moja rodzina odwiedzała mnie głównie wtedy, gdy potrzebowała pieniędzy. Moje telefony pozostawały bez odpowiedzi. Moje urodziny przechodziły niezauważone. Mogłam usłyszeć, jak Anna głośno przełyka ślinę. Marcin przestał stukać palcami. Ale 3 lata temu poznałem młodą kobietę, która zmieniła moje życie. Katarzyna Nowak była wtedy 27-latką, pracowała jako opiekunka w agencji, do której zwróciłem się w desperacji, nie mogąc już samodzielnie funkcjonować. Nie szukałem przyjaciółki, szukałem kogoś, kto pomoże mi w codziennych obowiązkach. Wszyscy spojrzeli w moją stronę. Poczułam, jak policzki płoną mi ze wstydu i emocji. Katarzyna została nie tylko moją opiekunką. Stała się córką, której nigdy nie miałem.
W czasach, gdy moja prawdziwa rodzina zapominała o mojej egzystencji, ona przynosiła mi ciepłe zupy, czytała gazety, słuchała moich wspomnień o wojnie i o życiu, które przemijało. Ale przede wszystkim, i to jest najważniejsze, broniła mnie, gdy nikt inny tego nie robił. Moje serce biło tak głośno, że miałam wrażenie, iż wszyscy je słyszą. Wspomniałam tamten straszny dzień rok temu, gdy Anna i Marcin przyszli z papierami, próbując przekonać dziadka do przepisania majątku na siebie. To był słoneczny czerwcowy poranek. Pan Stanisław siedział na balkonie, ciesząc się widokiem na park Krasińskich, gdy zjawili się jego siostrzenica i siostrzeniec. Ja byłam w kuchni, przygotowując mu ulubioną herbatę z miodem, gdy usłyszałam podniesione głosy. Wujku, nie możesz już mieszkać sam, mówiła Anna, jej głos brzmiał słodko, ale słyszałam w nim zimną kalkulację. Zobacz na siebie, ledwo chodzisz, zapominasz o lekach. Najlepiej będzie, jeśli przepiszesz mieszkanie na mnie. Będę mogła się tobą lepiej zaopiekować. Anna ma rację, wtrącił Marcin. My jesteśmy twoją prawdziwą rodziną. Ta dziewczyna, wskazał w stronę kuchni, to tylko najemnica. Robi to dla pieniędzy. Nie obchodzi ją twoje dobro. Pan Stanisław siedział w milczeniu, a ja widziałam przez uchylone drzwi, jak jego ramiona się zapadają. W tym momencie coś we mnie pękło. Wyszłam z kuchni z tacą, na której były 3 szklanki herbaty. Moje ręce się nie trzęsły, czułam się dziwnie spokojna i zdeterminowana. Przepraszam, że przeszkadzam, powiedziałam, stawiając tacę na stoliku. Ale usłyszałam państwa rozmowę i myślę, że pan Stanisław powinien wiedzieć kilka rzeczy. Anna spojrzała na mnie z oburzeniem. Słucham? Kto ci pozwolił się wtrącać w rodzinne sprawy? Nikt, odpowiedziałam spokojnie. Ale pracuję tutaj od 2 lat i obserwuję. Pan Stanisław, czy pamięta pan, kiedy państwo Anna i Marcin odwiedzili pana ostatni raz przed dzisiejszym dniem? Pan Stanisław patrzył na mnie z zaciekawieniem, ale nie odpowiedział. To było 6 miesięcy temu, na Wigilię. Przyszli na godzinę, zostawili kartkę świąteczną i wyszli, bo mieli inne zobowiązania. Pan Stanisław płakał po ich wyjściu. To nieprawda, wybuchnęła Anna. To prawda, powiedziałam cicho. I wie pani, co jeszcze jest prawdą? To, że przez ostatnie 2 lata ani razu nie zadzwonili państwo z pytaniem, jak się pan Stanisław czuje. Ani razu nie przyszli w odwiedziny bez konkretnego celu. Ani razu nie pamiętali o jego urodzinach. Marcin wstał z krzesła, jego twarz czerwieniała z gniewu. Jak śmiesz? Ja śmiem, przerwałam mu, bo ktoś musi. Pan Stanisław to wspaniały człowiek, który zasługuje na szacunek i miłość, nie na traktowanie jak źródło pieniędzy. Każdego ranka budzi się o 6:00, żeby nakarmić koty w parku. Każdego wieczora czyta książki o historii Polski, bo kocha swoją ojczyznę. Pamięta imiona wszystkich dzieci sąsiadów. Opowiada najpiękniejsze historie o swojej żonie, która zmarła 20 lat temu, a on wciąż nosi jej zdjęcie w portfelu.
Głos mi się łamał, ale kontynuowałam. I wie pan co? Pan Stanisław ma każde prawo decydować o swoim życiu i swoim majątku. Ale jeśli państwo naprawdę go kochają, to nie powinni państwo próbować go szukać w momencie, gdy czuje się samotny i zagubiony. Pan Stanisław patrzył na mnie w milczeniu, a w jego oczach dostrzegłam coś, czego wcześniej tam nie widziałam – dumę. Katarzyna, powiedział w końcu, jego głos był mocny pomimo wieku, czy mogłabyś poprosić państwa o opuszczenie mojego domu? Muszę przemyśleć naszą rozmowę. Anna i Marcin spojrzeli na mnie z taką wściekłością, jakbym właśnie odebrała im najcenniejszy skarb. Co, być może, właśnie zrobiłam. Wujku, ona cię manipuluje, zaczęła Anna. Wyjść, powiedział pan Stanisław, a jego głos brzmiał tak stanowczo, że oboje natychmiast się usłuchali. Po ich wyjściu pan Stanisław długo siedział w milczeniu. W końcu spojrzał na mnie i powiedział: dziękuję, Kasiu. Nikt nie bronił mnie tak od śmierci Jadwigi. Tamtego wieczoru długo rozmawialiśmy. Pan Stanisław opowiadał mi o swojej młodości, o wojnie, o tym, jak poznał swoją żonę podczas tańców w Pałacu Kultury. Mówił o tym, jak rodzina po śmierci Jadwigi zaczęła traktować go jak obciążenie, a nie jak człowieka z własnymi potrzebami i uczuciami. Wiesz, Kasiu, powiedział, gdy zapadał zmrok, ty jedyna traktujesz mnie jak człowieka, nie jak problem do rozwiązania lub pieniądze do odziedziczenia. Przez następny rok nasz związek stał się jeszcze silniejszy. Pan Stanisław nie był już tylko moim pracodawcą, był dziadkiem, którego nigdy nie miałam. Umarli mi rodzice, gdy miałam 15 lat w wypadku samochodowym pod Łodzią i od tej pory byłam sama. Pan Stanisław wypełnił pustkę, o której istnieniu nawet nie wiedziałam. Uczył mnie grać w brydża. Opowiadał historię o przedwojennej Warszawie. Razem oglądaliśmy stare polskie filmy i płakaliśmy przy kanale Wajdy. Każdego dnia o 4:00 piliśmy herbatę z ciasteczkami, a on opowiadał mi o swojej młodości, o czasach, gdy Warszawa odbudowywała się z gruzów. Jego rodzina praktycznie przestała się odzywać. Czasami Anna dzwoniła, ale tylko wtedy, gdy potrzebowała pożyczyć pieniądze na kolejny pilny wydatek. Pan Stanisław zawsze wysyłał, ale wiedziałam, że to go boli. Dlaczego im pomagasz, skoro oni cię nie odwiedzają? Pytałam kiedyś. Bo to rodzina, Kasiu, odpowiadał z smutkiem. A rodzina to jedyne, co zostaje człowiekowi na starość. Nie, powiedziałam wtedy. Miłość to jedyne, co zostaje człowiekowi na starość. A rodzina to nie tylko krew, to ludzie, którzy cię kochają bez warunków. Pan Stanisław uśmiechnął się wtedy po raz pierwszy od wielu miesięcy. W grudniu zaczął się źle czuć. Lekarze powiedzieli, że to serce po prostu się zużyło po 80 latach życia, w tym wielu trudnych latach wojny i odbudowy kraju.
Przez ostatnie tygodnie nie opuszczał łóżka, a ja zostałam przy nim jako jedyna. Wtedy właśnie powiedział mi coś, czego nigdy nie zapomnę. Kasiu, gdybym miał córkę, chciałbym, żeby była dokładnie taka jak ty. Nie dlatego, że się mną opiekujesz, każdy może płacić za opiekę. Ale dlatego, że mnie kochasz. Bez warunków, bez oczekiwań. Kochasz starego człowieka, który nie ma ci już nic do zaoferowania oprócz wspomnień i wdzięczności. Pan Stanisław ma mi bardzo dużo do zaoferowania, odpowiedziałam przez łzy. Ma mi do zaoferowania mądrość, dobroć, historie, które robią z życia coś pięknego. Zmarł spokojnie w swoim śnie, trzymając moją dłoń. Jego ostatnie słowa brzmiały: dziękuję ci, córeczko. A teraz, siedząc w tej sali notarialnej, słuchałam, jak pan Mazur czyta dalej jego testament. Katarzyna była przy mnie w najcięższych chwilach. Gdy miałem zapalenie płuc, nie opuszczała szpitala. Gdy nie mogłem spać z powodu bólu, czuwała przy moim łóżku. Gdy rodzina próbowała mnie oszukać, stanęła w mojej obronie, choć mogła przez to stracić pracę. Ona jedna traktowała mnie jak człowieka wartego miłości i szacunku. Anna i Marcin wymienili spojrzenia pełne paniki. Już chyba przeczuwali, co nadchodzi. Dlatego też, po długim namyśle i przy pełnej świadomości, postanowiłem przekazać cały mój majątek, włączając to mieszkanie na Żoliborzu, dom letniskowy w Konstancinie, samochód oraz wszystkie oszczędności na kontach bankowych, Katarzynie Nowak, która jedyna udowodniła, że kocha mnie bez względu na to, co posiadam. W sali zapanowała całkowita cisza. Mogłam usłyszeć bicie własnego serca i szum wiatru za oknem. Mojej rodzinie krwi pozostawiam pamiątki, obrazy po mojej żonie, jej biżuterię oraz albumy ze zdjęciami, mając nadzieję, że będą im przypominać o wartościach, które gdzieś po drodze utracili. Katarzynie pozostawiam wszystko pozostałe, bo ona jedyna pokazała mi prawdziwy sens rodziny. Pan Mazur zdjął okulary i spojrzał na zebranych. Testament został sporządzony zgodnie z prawem, podpisany w obecności dwóch świadków i nie podlega zaskarżeniu. Pani Katarzyna, czy mogę prosić o podejście po dokumenty? Wstałam na drżących nogach, czując na sobie wzrok wszystkich obecnych. Anna wstała tak gwałtownie, że przewróciła krzesło. To niemożliwe, krzyczała, jej starannie ułożone włosy rozpuszczały się, a makijaż rozmazywał od łez wściekłości. To jakaś dziwka go omotała. To oszustwo. Proszę się uspokoić, powiedział stanowczo pan Mazur. Testament jest w pełni prawomocny. Pan Kowalski był badany przez psychologa sądowego 2 tygodnie przed śmiercią, jego stan umysłowy nie budził żadnych wątpliwości. Marcin podszedł do mnie, jego twarz była czerwona z wściekłości. Myślisz, że to koniec? Będziemy walczyć. Znajdziemy sposób, żeby udowodnić, że to manipulacja.
Spojrzałam mu prosto w oczy, czując dziwny spokój. Może pan walczyć, ile pan chce, powiedziałam cicho. Ale prawda jest taka, że przez 3 lata byłam przy panu Stanisławie wtedy, gdy państwo uznali, że ważniejsze są wasze sprawy. Byłam przy nim, gdy był chory, gdy był samotny, gdy potrzebował kogoś do rozmowy o życiu. Nie robiłam tego dla pieniędzy, robiłam to, bo go kochałam. Nieprawda, wrzasnęła Anna. Robiłaś to dla majątku. Od początku to było twoje cyniczne obliczenie. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale nie z powodu jej oskarżeń. Płakałam z powodu smutku, że ludzie potrafią być tak ślepi na miłość, gdy ona nie pasuje do ich wyobrażeń. Proszę pani, powiedziałam, odwracając się do Anny, jeśli naprawdę tak pani myśli, to znaczy, że nigdy pani nie zrozumiała, czym jest bezinteresowna miłość. I to nie jest moja wina, to pani strata. Wyszłam z sali notarialnej do zimnego warszawskiego powietrza, trzymając w ręku dokumenty, które zmieniły moje życie. Ale najważniejsza zmiana już się dokonała 3 lata wcześniej, gdy poznałam człowieka, który nauczył mnie, że rodzina to nie krew, ale miłość. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było pojechanie do kwiaciarni i kupienie bukietu białych róż, ulubionych kwiatów pani Jadwigi. Pojechałam na cmentarz Powązkowski i położyłam je na grobach państwa Kowalskich. Panie Stanisławie, powiedziałam, klęcząc przy nagrobku, obiecuję, że nie zmarnuję tego daru. Nie chodzi tylko o pieniądze czy mieszkanie. Chodzi o to, że pokazał mi pan, jak ważne jest traktowanie ludzi z godnością i miłością. Będę kontynuować pana dziedzictwo. I dotrzymałam słowa. Z odziedziczonego majątku utworzyłam fundację Dom Stanisława, która zapewnia opiekę starszym osobom, które zostały porzucone przez swoje rodziny. Zatrudniłam opiekunki, które, tak jak ja kiedyś, traktują swoich podopiecznych nie jak obciążenie, ale jak ludzi wartych miłości i szacunku. Dom letniskowy w Konstancinie przekształciłam w ośrodek, gdzie samotni seniorzy mogą spędzać weekendy, grać w brydża, czytać książki i po prostu czuć się potrzebni. Organizujemy tam spotkania, na których starsi ludzie opowiadają młodszemu pokoleniu historię o przedwojennej Polsce, o czasach PRL-u, o odbudowie kraju. Mieszkanie na Żoliborzu zostało przy mnie, ale nie mieszkam tam sama. Przygarniałam już troje starszych osób, które nie miały gdzie się podziać, panią Marię, 80-letnią emerytowaną nauczycielkę, pana Józefa, byłego inżyniera budowlanego, który pomagał odbudowywać Warszawę, i panią Hannę, która całe życie pracowała jako pielęgniarka. Razem tworzymy prawdziwą rodzinę, taką, o której marzył pan Stanisław. Każdego dnia o 4:00 pijemy herbatę z ciasteczkami, dokładnie tak, jak robiłam to z nim. Opowiadamy sobie historie, śmiejemy się, płaczemy przy starych polskich filmach i dbamy o siebie nawzajem. Anna i Marcin próbowali zaskarżyć testament, ale bez skutku. Po roku wyczerpujących batalii sądowych zrezygnowali. Ostatnio spotkałam Annę w centrum handlowym na Targówku. Wyglądała na starszą, zmęczoną.
Przez chwilę myślałam, że mnie nie pozna, ale podeszła. Katarzyna, powiedziała cicho. Mogłabym z tobą porozmawiać? Usiadłyśmy w kawiarni, a ona długo milczała, mieszając kawę. Chciałam ci podziękować, powiedziała w końcu. Spojrzałam na nią ze zdziwieniem. Za co? Za to, że byłaś przy nim do końca. Za to, że go kochałaś, gdy my tego nie potrafiliśmy. Przez ten rok myślałam o tym, co się stało, i zrozumiałam, że miałaś rację. My nie potrafiliśmy go kochać bez warunków. Zawsze chodziło nam o coś innego, o pieniądze, o wygodę, o spokój sumienia. W jej oczach dostrzegłam szczery żal. Czy mogłabym czasem odwiedzać jego grób? Razem z tobą? Od tego dnia, raz w miesiącu, chodzimy razem na Powązki. Anna opowiada mi o dzieciństwie wujka Stanisława, a ja dzielę się z nią jego ostatnimi latach. Powoli uczymy się być rodziną, którą on sobie życzył, rodziną opartą na miłości, nie na interesach. Minęły już 2 lata od śmierci pana Stanisława. Jego fundacja pomogła już setkom starszych osób znaleźć dom i familii. Każdego dnia dostaję listy od ludzi, którzy dzielą się swoimi historiami, o dziadkach, których zaniedbali, o rodzicach, których nie docenili, o miłości, którą odkryli za późno. Ale dostaję też listy od tych, którzy zdążyli na czas. Od wnuków, którzy postanowili spędzać więcej czasu ze swoimi dziadkami. Od dzieci, które zrozumiały, że rodzice nie będą żyli wiecznie. Od ludzi, którzy odkryli, że prawdziwa miłość nie ma nic wspólnego z dziedziczeniem czy obowiązkiem, ma wspólnego z wyborem, codziennym wyborem bycia przy kimś i traktowania go z godnością. Dzisiaj wieczorem, jak co dzień, usiądę przy stole w kuchni apartamentu na Żoliborzu. Zrobię herbatę z miodem, włączę stare polskie radio i będę czytać książkę o historii Warszawy. Obok mnie usiądą moi współlokatorzy, pani Maria, pan Józef i pani Hanna. Będziemy rozmawiać o dniu, który minął, o planach na jutro, o życiu, które wciąż przed nami. I przez moment, tylko przez krótki moment, poczuję obecność pana Stanisława, człowieka, który nauczył mnie, że największe dziedzictwo, jakie możemy otrzymać, to nie pieniądze czy nieruchomości. To umiejętność kochania bez warunków, traktowania każdego człowieka z godnością i budowania prawdziwej rodziny z tych, którzy nas otaczają. Jeśli dotarliście do końca tej historii, to prawdopodobnie macie kogoś w swoim życiu, dziadka, babcię, starzejącego się rodzica, samotnego sąsiada, kto potrzebuje nie pieniędzy, nie obowiązkowych wizyt, ale prawdziwej miłości i uwagi. Nie czekajcie, aż będzie za późno. Zadzwońcie dzisiaj. Odwiedźcie jutro. Posłuchajcie ich historii. Pozwólcie im poczuć się potrzebnymi i kochanymi. Bo prawdziwe dziedzictwo to nie to, co zostaje w testamencie. To wspomnienia, które tworzymy, miłość, którą dajemy i ludzie, których życie czynimy lepszym swoją obecnością. Pan Stanisław zostawił mi majątek warty miliony złotych.
Ale najcenniejszym dziedzictwem, które po nim otrzymałam, była nauka, że każdy człowiek, niezależnie od wieku, stanu zdrowia czy sytuacji materialnej, zasługuje na miłość, szacunek i godność. I że czasami ci, których nazywamy rodziną, to nie ci, którzy dzielą z nami krew, ale ci, którzy dzielą z nami serce. Podzielcie się w komentarzach swoimi historiami o ludziach, którzy zmienili wasze życie. Pokażcie tym filmem komuś, kto może potrzebuje przypomnienia o tym, jak ważna jest miłość bez warunków. I pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, żeby zostać czyimś prawdziwym dziedzictwem.